Cześć! Ten film to urywki z transmisji, która odbyła się jakiś czas temu. Link do pełnej transmisji masz w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Pamiętaj, jeśli film Ci się spodoba, zalajkuj i zasubskrybuj mój kanał. Będę ogromnie wdzięczny. Zapraszam. Dobra, już jesteśmy, siemanko, witam. Już uruchamiam Assassina i proszę o łapki w górę. W ogóle odpaliłem streama na tamtym kanale, nie? Zapomniałem zmienić klucz strumienia. Jest, tak, wczoraj, no nie wczoraj, Boże, przedwczoraj męczyliśmy się, okropnie się męczyliśmy z jedną z misji. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało. Takie gry się dobrze ogląda, super, bardzo mnie to cieszy, bo chciałbym tutaj taką właśnie, na tym kanale taką publikę zbudować, która by takie gry zechciała oglądać. Wiadomo, że tam ludzie teraz no, tą Tibię by chcą, no i zrobiłem ten drugi kanał specjalnie dla takich osób, którzy chcą tylko to oglądać. Ale mimo wszystko wolałbym stworzyć publikę na tym kanale, która by chciała oglądać wszystkie gry, a nie tylko jedną. Dzień okej, na Dzień Kobiet kupiłem ciasto. O, masz pieska. Tak, mam pieska. Bulldoga francuskiego. Rok i 7 miesięcy go mam jakoś, mniej więcej.
Spleen! Run!
Koleś się zblokował.
What do you think you're doing?
O, kradniemy balon. Tibia też będzie. To Tibi jest drugi kanał. Tutaj nic z Tibią więcej się nie pojawi. Na drugim kanale tylko. Chyba że zakończymy nasz challenge, to wtedy tutaj taką oficjalną informację zrobię, nie? To u mnie?
Maybe we can't go back.
Spoko. Zmęczony jestem w cholerę, ale daję radę.
But going forward isn't necessarily
Yerbę się napiłem, to mnie to wystrzeliło, nie?
It is.
Serio? W środku miasta go zostawiła między ludźmi, ty w koszu i miała serca go budzić. Na wiosce jakaś babka wróciła z Włoch i zgłosiła, że ma objawy wirusa i od tamtej pory codziennie wieczorem jeździ karetka po kolei do domów i badają ludzi. Co ty gadasz? Poważnie? Trzeba uważać to zrobić. O, czyżby znowu? Serio? Jak on biegł? Nie wiem, jeśli ktoś ma żal do mnie o to, że streamowałem na Twitchu, no to no co, no trzeba spróbować, nie? Wszystkim informowałem na bieżąco, także... Ale po co próbować? No, jak po co próbować? No Jacek, no to nie jest tak, że YouTube jest niezastąpiony. Miałem nadzieję, że tam dosięgnę większej ilości widzów, tak? Ale to niestety nie zadziałało. Może za krótko, może źle coś robiłem i tak dalej, ale po prostu spróbowałem sobie, nie? Idziemy na imprezę jeszcze raz. Dobra. Teraz trzeba iść do tej babki i ją przekupić.
Pardon, mademoiselle. Monsieur Le Pelletier, would this persuade you?
Oui, monsieur.
O! <laughs> Oui.
Remy, open the window.
Dobra, zmieniliśmy temat, bo widzę, że Agaś nie chce się bawić.
Monsieur Le Pelletier finds his office a bit stuffy.
Dam radę go zapakować jakoś? Ty, co z nim jest? <laughs> Jak się zwinął w ogóle? Mogę go...
Swiftly. End it.
No cóż. Misja to misja. Kafu? Zabił mnie! No nie! Błagam! No nie wierzę, muszę jeszcze raz to zrobić. Czajcie, jakie to jest durne. Ja pierdolę, nie wierzę. Dobra, dwóch jest tam berserkerem zarażonych.
Guards! Guards! I'll have you dead in your... Stop that man!
<laughs> Dobre, to było dobre. Lepiej wyszło niż poprzednio.
As a criminal.
Mógłby ktoś mi sprawdzić, ile jest sekwencji w tym Asasynie? Bo jestem już przy 9. Raczej to nie jest odległa przyszłość, zakończenie tej gry. O, niebieska skrzynka. To może jutro skończysz? No nie wiem. No jeszcze mamy 2,5 godziny grania, także to długo nie powinno zająć, nie? Ja to przechodzę tylko i wyłącznie dla fabuły, bo
Split up. We'll cover more ground that way.
męczyć się z tą optymalizacją. Zobacz, o, widziałeś chłopa w ścianie? Kurde, ta gra potrafi płynnie chodzić, niesamowite. Wstyd się przyznać, że się wsłuchałem w streama i przyciąłem komara delikatnie. Streamy są i do pogadania, i do pooglądania, i do zasypiania. Tam nieraz włączam streama sobie jakiegoś i zasypiam przy nim. Tylko teraz pytanie. W co gramy po tej gierce? Wrumer szachy? Spoko. Jakiś z dobrą fabułą, nie? Powiem tak, będzie wątek miłosny, jak król bije damę, albo wybierzesz opcję, jak skoczek bije wieżę. Tam jeszcze koniec, nie? Ten konto chyba w DLC. <laughs> A jo, zapomniałem, to nie będę kupował, bo za drogie jest. Kichnę. <coughs> Gdzie chuj? O kurde. No i chuj koronawirus, jo. O, grałeś w Prototype? Oczywiście, że grałem. Prototype. Proszę cię. Obydwie części. A słyszałem, że trójka się robi. Jezu, ile bym dał za trójkę? <laughs> Trup spadł tam między nich.
O, to było dobre.
Fired?
Nie wiem, zobaczymy, może uda się przejść dzisiaj tą grę. To koniec gry. Tak, ostatnia misja z tego, co widzę. Właśnie przeszliśmy przedostatnią. Tym podrzucaniem listów i tak dalej. Ale to jest tylko, wiesz, główny wątek gry, nie? Tam jeszcze jest masa zadań pobocznych i tak dalej. Ale myślę, że przez tą optymalizację tej gry nie chcę tego kontynuować, serio. Dosyć tego zbagowanego świata. Serio. No, dawaj, jedziemy. Ostatnia misja, czy nam się uda przejść?
Got your message. What's going on?
We may.
Zamknij ryj. Dobra. <laughs> Lol, to było dobre. Kurde, dobry jestem.
The temple. I should have known.
Temple.
I hope you enjoy revolutionary justice, monsieur.
<laughs> Padł gdzieś. <laughs> Temple jest koleś. Kurde, ale to była akcja. Ani razu się nie szczaili, nie? Dobrze poszło. Faza końcowa gry. Panie 21 jest hello, ale już kończymy grę. Kurde. Trzeba to przejść. O. Ty, doszliśmy do niego.
What the hell was that?
Miecz RGB. Pięknie, kurde, raz mnie posłuchał. Tam kamyczek spadł na ciebie, tam przeżywasz. Ty się cały czas stakujesz gdzieś. Dawaj, Pudzian. To bosak. Dawaj, dawaj, wsadź mu ostrze. Czachy. No. <clears throat> No i co? Skończyliśmy. Skończyliśmy Assassina Creed'a Unity. Co po tej grze? Nie wiem. Będziemy myśleć. Aby mieli lepszą optymalizację. No podobno Syndicate ma lepszą optymalizację. Ale Origins i Odyssey to już są gry bardzo wymagające, także tutaj naprawdę przydałby się już lepszy komputer, znaczy drugi komputer, przepraszam. Dobry ja mam, tylko drugi do streamowania. To i co? Słuchajcie, no dziękuję wam za dzisiaj, dziękuję wam za tą serię, fajnie, fajnie się grało, no wkurwiała ta gra, nie jest niemiłosiernie, ale przeszliśmy, gra to gra, trzeba było rzeczy ogarnąć. Dobra, słuchajcie, ja się żegnam, trzymajcie się, do juterka, na razie.